To ma być.
Czemu na mnie krzyczysz?
Motywuję cię.
To nie brzmi motywująco. A to, że nie dodałam filmu trzy miesiące, to wiem.
Jak nie motywujące?
Nie. Dzień dobry, witam się z naszej niedokończonej garderobo sypialni. Zaczynamy majówkę, mamy dzisiaj dwudziesty ósmy kwiecień, a my wyjeżdżamy. Spakujecie się ze mną, a potem jedziemy w teren. Gdzie? Widzicie pewnie po opisie, a ja was poinformuję, jak już się wygrzebię z tej katastrofy, która jest na podłodze. Muszę spakować się w tą torbę. I z-, chyba mi się to uda, bo rzeczy, y, które potrzebuję, żeby były proste i niepogniecione, mam tutaj schowane w pokrowcu. Ale <clears throat> do brzegu, co ze sobą zabieram? Zabieram dwie bardzo ciepłe bluzy, bo nie wiem, jak będzie. E, tu mam, e, spodnie i sukienkę, dwie pary spodni. W trzecich jadę, wydaje mi się, że to styknie. Wzięłam jedne krótkie spodenki, bo liczę, że będzie ładna pogoda. No i jedną sukienkę, jakbym coś tam chciała, jakieś fajne fotki czy coś. Biorę jedną ciepłą parę dresów, <clears throat> taką z myślą o jakimś ognisku. Piżamki, też dwie, jedną krótką, drugą, długą i jeszcze do tego skarpetki, bo też nie wiem, jak będzie. A krótkie spodenki po chod-, po chodzeniu, do chodzenia po domciu. Yy, czapkę z kurtką, taką yy, jeansową, chciałam powiedzieć skórzaną, nie, jeansową i czapkę, jakby było słoneczko. Yy, wiadomo, komplet yy, bielizny, czyli majteczki, skarpetki, biustonosz, dwie pary rajstop, grubsze, cieńsze do tej sukienki. No i ręczniczki. Jeszcze jeden będę brała, ten taki typowo do wysuszenia głowy. Do tego zgarniam bezrękawnik, ale w nim jadę. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Zobaczymy, ile Kamil zapakuje. To wtedy będę wiedziała, czy ja wzięłam dużo, czy mało. E, jeszcze później Wam pokażę jedną rzecz, e, ale to już jak to upcham do tej torby. Przed chwilą powiedziałam Wam, co zabieram. I przyszedł na górę Kamil, który stwierdził, że zabiera ze sobą dwie pary kąpielówek, bo przecież jest maj i on jedzie w miejsce, w którym będzie mógł się kąpać. No ja o stroju nie pomyślałam. Więc czy to znaczy, że powinnam go zabrać?
Nie?
Czy olać temat, bo i tak nie wejdę do wody? <laughs> Znając mnie oczywiście. Mam krótkie spodenki, więc będę mogła zamoczyć stópki. Ale może górę od stroju, jakby było ciepło, to chociaż się poopalam.
W takim razie muszę zabrać jeszcze ręcznik plażowy. Bo jak on się będzie kąpał, to ja muszę na czymś siedzieć. Mam nadzieję, że zmiana rozdzielczości nie będzie wam przeszkadzać i że w ogóle będzie mnie słychać. My już jesteśmy zapakowani w samochodzie po brzegi. E, tankujemy samochodzik i ruszamy w drogę. I e, teraz Wam szybko nakreślę cel naszej wycieczki. E, przede wszystkim najważniejszą rzeczą, e, którą mamy do załatwienia i tak naprawdę dlaczego wyruszyliśmy w tą podróż, to jest wesele mojej koleżanki z pracy. A że mieszka na drugim końcu Polski, no to jest to dość duża wyprawa. Jedziemy do, no, no bo może nie będę Wam mówić dokładnie gdzie, na Warmię i Mazury. I tam będziemy się bawić na weselu dnia jutrzejszego, czyli dwudziestego dziewiątego kwietnia. A dzisiaj po drodze chcemy zahaczyć o Radom. Tak, wiem, podobno nic tam nie ma i w ogóle jakby nie warto. Ale ja nigdy nie byłam i chciałabym, mam taki plan po prostu odwiedzić wszystkie większe miejscowości w Polsce. No i Radom jest na tej liście, więc zahaczymy o Radom. Potem z Radomia pojedziemy odebrać klucze i ruszymy sobie do Olsztyna. I też wieczór spędzimy sobie w Olsztynie, pospacerujemy tam po Starówce, zobaczymy, co tam słychać, bo też nigdy żadne z nas tam nie było. No i co, no jutro będziemy się bawić na tym weselichu, a potem po weselu ruszamy nad morze. Na nasze piękne polskie morze. Na majówkę jeszcze nas tam nie było, znaczy mnie nie było, bo Kamil to pewnie był, ale razem nas nie było. I spędzimy trzy do, no trzy dni raczej, nie więcej, nad morzem, bo ja w sumie w czwartek muszę być w pracy i to bardzo wcześnie rano, a więc nie możemy sobie pozwolić na dłuższy weekend niż do trzeciego, więc trzeciego będziemy wracać, pewnie tak, żeby być w nocy w Krakowie, ale to jeszcze wszystko się wyklaruje, no i zobaczcie, mam nadzieję też, że uda mi się zmontować w miarę na bieżąco tego vloga, żeście mogli zobaczyć, co tam się u mnie działo. No i to też będzie vlog przełomowy, bo przecież nie nagrywałam już uuu, i trochę chyba ostatni raz w Lizbonie w listopadzie, jak byliśmy. A vlog, no może się teraz <laughs> pojawił, jak już to oglądacie, a może to się pojawi przed i też go nie będzie. Także mm, ostatnio idzie mi to opornie, ale obiecuję, że do Was wrócę z nagrywaniem. Znaczy mam taką nadzieję, może nie chcę obiecywać. Mam nadzieję, że wrócę i że będę nagrywać. Ja mam o, odwiniętą bluzkę w ten sposób, bo dziewczyny mnie nastraszyły, że mi się poodbijają ramionczka i będę brzydko wyglądać, więc wszędzie, gdzie świeci słońce, staram się mieć odkryty dekolt, żeby nie mieć odbitych tych ramionczek. A teraz trzeba kończyć, bo wszyscy naokoło zaczęli myć samochody i myjnia mnie zagłusza. Do zobaczenia w trasie.
To mam ten kwadrat.
Przystanek numer jeden zaliczony. Proszę bardzo, w całej okazałości. Rynek w Radomiu. Więcej nie zobaczycie. A tak serio to idziemy się przejść, zobaczyć, co tutaj możemy zobaczyć. Ciekawego chciałam powiedzieć, ale nie wiem. Ogólnie musimy znaleźć coś do jedzenia, bo to jest nasz, nasz przystanek na e, jedzonko, na obiadek. Mm. Potem może jeszcze wejdziemy na rynek, wam ten pomnik pokażę od drugiej strony, ale jest bardzo ładna pogoda, cieplutko. I zarąbiste jest to, że tu wokół rynku można <laughs> normalnie stać samochodem, a strefa jest do godziny szesnastej, więc już jest po szesnastej, więc stoimy za free. W Krakowie raczej by się nam to nie udało.
No trzydzieści lat temu.
trzydzieści, trzydzieści lat temu.
czterdzieści.
No właśnie. Dobra, idziemy, szukamy czegoś do jedzonka. Dojechaliśmy. Co prawda ostatnio urwało się w Radomiu na rynku, jak wam pokazywałam rynek. E, nic poza... Co to jest? Nic poza tym rynkiem tam ciekawego nie było i Radom mnie nie zachwyciło. Kartka na święta Bożego Narodzenia. E, jesteśmy już w pokoju. Mm. No, mówiłam wam chyba, że jedziemy. Nie pamiętam, ale przyjechaliśmy do mojej koleżanki z pracy na wesele. Na, na ślub i wesele. To chyba wam mówiłam. I najpierw byliśmy u niej w domku, ugościła nas pyszną kolacyjką po drodze, spędziliśmy miło czas, a teraz jesteśmy już w pokoiku, w którym będziemy się szykować i jutro po weselu odsypiać. I co? I coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale nie wiem. No w każdym razie dojechaliśmy, jesteśmy, żyjemy, nic nam nie jest. Mamy nadzieję, że jutro będzie piękna, słoneczna pogoda, że zdążymy się ogarnąć, bo z nami to bywa różnie. Znaczy ze mną, może prędzej niż z nami. A teraz padamy na twarz, jest godzina prawie dwudziesta czwarta i chyba idziemy spać, prawda?
Nie.
Nie? To ja idę spać, a Kamil dalej będzie przeglądał co? Przewodnik krajowy, od Wisły do Wisły. Może być.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Udało się wyszykować. Jest całkiem nieźle. Jak to mówiłam do Kamila, nie jestem super zadowolona z tego, co mam na twarzy, ale lepiej nie będzie. O, właśnie się szminka odcisnęła na zębach. Mm. Dawno jej nie używałam i zapomniałam, że ona tak robi, więc za chwilę ogarnę to i do was wrócę. Okej, sytuacja opanowana, zęby czyste. Jedziemy teraz do kościółka na ślub. Pięknie wyszykowani, elegancko wszystko jest. A potem będzie zabawa do rana, znaczy mam nadzieję, że do rana, że dotrwamy i że będziemy się świetnie bawić. Na pewno się będziemy świetnie bawić.
No.
W ogóle co to za jakieś wątpliwości. Na pewno się będziemy świetnie bawić. Może jeszcze do was się odezwę później. A tam chyba jakaś czapla spaceruje. Bo to nie bociek, albo taki brudny bociek. Ciężko stwierdzić, ale jest tu strasznie dużo dziwnych zwierząt, które wydają dziwne odgłosy. I po ślubie moja Małgorzata ma męża. A teraz będziemy się bawić i świętować e, ich za mąż pójście, tak to się mówi, e, na sali. Bawić się do białego rana, jak to ksiądz powiedział. E, cieszyć się ich szczęściem. Także super, nie mogę się doczekać. Mój outfit, może potem wam zrobię jakiś taki cały, żebyście wszystko widzieli. A teraz idę, czekam na Małgorzatę.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind.
Wesele, wesele i po weselu wracamy, znaczy już koniec i zahaczyliśmy o posiadówkę na Poprawinach. Wybawiliśmy się do białego rana, zeszliśmy jako ostatni z parkietu, także zabawa była naprawdę przednia. Dziękuję Gosiu i Radku za zaproszenie. To była czysta przyjemność przyjechać z Krakowa do Was na Warmię, żeby pobawić się na Waszym weselu. Jesteśmy załadowani pod korek, jak widzicie, nawet ta półka od dachu jest y, zapakowana, bo zgarnęliśmy y, właśnie Gosi i Radkowi część prezentów, ciężkich prezentów do samochodu. I jak będziemy wracać z majówki, to po prostu podrzucimy im do mieszkania w Krakowie, bo oni będą wracać pociągiem. No i żeby się nie tukli z butelkami wina na przykład, <laughs> które dostali. No to zgarnęliśmy im to do samochodu. Będzie to zdecydowanie wygodniejsze, a dla nas to żaden problem, bo i tak będziemy przejeżdżać przez Kraków. Teraz ciśniemy na Olsztyn, bo bardzo chciałabym zobaczyć Olsztyn. Nie byłam nigdy i boję się, że może nie być w najbliższym czasie okazji, żeby ten Olsztyn zobaczyć, bo nie wiem, czy byłabym na tyle skłonna, żeby do tego Olsztyna przyjechać po prostu tylko po to, żeby jechać do Olsztyna i zwiedzać Olsztyn. A że jesteśmy przy okazji godzinkę około drogi właśnie od Olsztyna, to aż żal byłoby tego nie wykorzystać, więc teraz ciśniemy na Olsztyn, tam sobie pospacerujemy po Starówce. O ile dobrze pamiętam, że tam jest Starówka, yy, może wypijemy jakąś kawę, zjemy jakieś lody, bo jest bardzo fajna pogoda. Yy, I będziemy cisnąć nad morze, bo przecież majówka bez jakiegoś fajnego wyjazdu to aż żal nie wykorzystać. A co by było śmieszniej, jest to nasza pierwsza od bardzo dawna majówka wyjazdowa, bo ostatnio tak sobie myśleliśmy i doszliśmy do wniosku, że wszystkie majówki mieliśmy.
Z kim to gadasz?
Sama ze sobą gadam, gadam do ludzi. I e, jak przyszedłeś, to mi już podpowiesz. E, ostatni raz na majówce wyjazdowo byliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tak? E, co byliśmy na Podkarpaciu.
Chyba. Tak, no bo na tych, od pandemii nie byliśmy na
Tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku byliśmy ostatni raz na majówce, więc to było dawno temu. Więc teraz jak już gdzieś jedziemy na majówkę, to zrobimy to z przytupem i zahaczymy o Warmię i o morze. I będziemy długo wspominać tą majóweczkę, prawda?
Ja.
Ja. A więc komu w drogę, temu czas. <laughs> Odezwiemy się już z Olsztyna. To jest ta brama. Właśnie idziemy pod tą bramę. Melduję, że dojechaliśmy do Olsztyna i życie tętni tu życie. Miasto tętni życiem, tak chciałam powiedzieć. Zahaczyliśmy na szybko o Maćka, żeby wziąć kawę na wynos. I zwiedzamy, oglądamy. Zaraz też coś dla Was nagram, żebyście Wy też mogli zobaczyć, jak to wygląda. A ja się urywam, bo jest tu strasznie głośno i może mnie nie być w ogóle słychać.
Goes on to here. Goes on to here.